Siemanko, z tej strony Zabójca X i witam Was w kolejnym odcinku z serii Farming Simulator szesnaście. Dzisiaj zaraz zobaczycie, co mam zamiar zrobić, bo naprawdę dzisiaj będzie ciekawy odcinek. Będę kultywował pole, ale tam z drobnymi zmianami. To jest nasz, mój bardzo dobrze pewnie Wam znany traktor. To jest to Steyr, bodajże Steyr. Tak mi się wydaje. Jak widzicie, trochę hajsu mi spadło. Co to oznacza? To oznacza, że coś kupiłem. Miałem sto tam ileś tysięcy, sto sześćdziesiąt jeden tysięcy, tak? Dokładnie. I nieźle się wykosztowałem na zakup tego przedmiotu, którego dzisiaj użyję. A oczywiście mówimy tutaj o bardzo poważnym i dużym kultywatorze. Największy kultywator w tej grze. Właśnie stoi przed nami, za nami. Podczepiam go i ruszam kultywować pole. Piękny, niebieski, wydaje się taki dość mały, ale jak ja go rozłożę, to szczerze się zdziwicie. Chyba że ktoś już to na pewno grał i to kupował, no to wtedy się nie zdziwi. Ale to jest duże, dwanaście metrów szerokości, więc serio ma to rozmiary. Więc kultywowanie moich dwóch nie największych pól nie powinno mi zająć jakoś super dużo czasu. O, to pole może kiedyś kupię, ale to jest największe pole w grze, ale to bym musiał mieć trochę hajsu. Ojej, ojej, co ja zrobiłem? Dobra, już nowy sprzęt, już zepsuty, zarysowany. Jak tak można? Nowy traktor szczerze przydałby się do kultywacji, kultywowania, ale może mnie nie stać. Jak już to mogę ten najtańszy kupić, ale no co to mi da? No nic mi to nie da. Także zaraz będziemy wjeżdżali na pole i będziemy mogli kultywować tutaj wszystko. Dobra, i teraz patrzcie na to. To jest po prostu gigantyczne jak na Farming Simulator szesnaście.
Opowiem wam trochę o tym kultywatorze, nie wiem o nim za dużo, ale wam opowiem. Yy, ogólnie, jak wiecie, mam dwanaście metrów szerokości. Bardzo szybko się nim robi, tylko ten traktor jest dość powolny, więc trochę mi to zejdzie. Na przykład takim New Hollandem. Jak wiecie, tak na drugim koncie mam tego New Hollanda. I właśnie nim to idzie tak szybko, że miał pół pola ogarnięte. No i patrz, już mam jedną trzecią pola zrobioną. Dobra, jedną czwartą. Ale to jest duże, kurde. Cieszę się z tego zakupu, naprawdę. Bardzo fajnie to wygląda. Nie pasuje co prawda kolorystycznie do mojego traktora, ale bardzo ładny sprzęt i tak. Dobra, zaraz będziemy mieli już jedno pole ogarnięte. To bardzo dobrze. I jeszcze raz wreszcie go polecam wam kanał mojego kuzyna, czyli Niszczyciel X. Bardzo fajną teraz serię nagrywa. Stock Tank Challenge. W komentarzach możecie mu pisać pod najnowszym filmem, jaki kolejny czołg stokowy ma wejść do bitwy, jaki rzucamy na stół kolejnego odcinka. Także piszcie śmiało tam u niego. Bardzo polecam tą serię, sam osobiście ją oglądam całą. Najbardziej mi się podobał odcinek drugi, ale polecam wam też pierwszy. Wszystkie wam polecam, wpadnijcie. Tymczasem tutaj już nadchodzi noc u nas. Niestety. Ale musi. To jest jej zadanie, żeby nadejść, być i odejść. Już przyjechało? Przyjechało. Także jedno pole mam już skończone. Patrzcie, jak ja teraz zapierdzielam. Kolejne pole do ogarnięcia teraz bierzemy. I lecimy. Coś czuję, że zdążę skultywować to przed, przed nocą taką totalną. Tylko już widzę pewien, pewien pierwszy problem w postaci takiej zielonej przyczepy, co tutaj postawiłem. Wspaniałomyślnie. Ale na razie się tym nie będę przejmował. Teraz kultywuję.
Tam możecie mnie teraz słabiej słyszeć, ale jak mówiłem, taras nam robią w domu. Więc no, robotnicy muszą. Kurczę, chyba nie zdążę przed tą nocą jednak. Wyobraźcie sobie, ile to by mi czasu zajęło, jakbym tym małym gówienkiem musiał to robić. A tak to taki piękny, duży kultywator zakupiony i już w użyciu. Dobra, zaraz to pole będę miał skończone. O, darmo. Fajnie, fajnie, to ja, ja, jak dają, to biorę. Także już reklama obejrzana. Można jechać dalej. Taki typowy Polak, dają za darmo, to biorę. Dobra, się postaram wymanewrować przy tej przyczepie jakoś, bo nie chcę się jej spychać. Chyba zdążę jeszcze przed taką nocą, nocą. Postaram się tutaj wymanewrować. Dobra, mam plan. O, i można jechać. Będzie można tutaj siać zboże. I będą kolejne żniwa na moim, na moim, na moich polach. No. Także odcinek mogę uznać za zaliczony, zakończony. Kultywowanie udało się, powiodło się wszystko. Zakup też niezły. Także trzymajcie się, cześć.